Ej, widzowie? <laughs> Prawie dwieście godzin. Eee, U C N! U C N! Wiem, że nie, nie dokończyłem FNAFa jeden, dwa, trzy, cztery. Piątki nawet nie nagrałem, F F P S-a tak samo nie dokończyłem. Eee, ale od kilku lat, od jakichś trzech, no, od jakichś trzech lat gram w U C N-a i próbuję zrobić, no nie pięćdziesiąt na dwadzieścia, ale pobić ten rekord. Zaraz wam pokażę, jak tutaj ten. Co, może <laughs> próbujemy? No ja mam pół minuty, no to wiecie. Chyba nie tak źle. Zaraz wam pokażę, na jakich animatronikach to wbiłem. No... No, nie pamiętam, jak to do końca było, ale załóżmy, że coś takiego y, dało mi taki wynik. Natomiast y, od y, jakichś kilku miesięcy próbuję... Miałem dużą przerwę od F P S-a z dwa razy. Dwie duże przerwy, ale teraz próbuję coś takiego zrobić. A nie, on był na maksa, on był na pięć, oni dwo, we dwoje. Teraz próbuję coś takiego zrobić mniej więcej, żeby wbić te siedem, pon-, sie-, ponad siedem tysięcy punktów, bo mógłbym próbować to samo zrobić tylko z jednym, a dodatkowym animatronikiem. Ale po prostu nie jestem taki słaby i wolę potrenować na większej liczbie animatronów, więc po prostu gramy na takim czymś. Zaraz wam pokażę też, jak gram. Dobra, jak już mam ustawione, to bym sobie spróbował mimo wszystko zagrać to. Bo powiem wam, że najłatwiej, też zrobimy dzisiaj inne takie pierdoły, bo to tylko jeden odcinek będzie i będzie długa przerwa do, do drugiego odcinka z U C N-a, bo planuję nagrać w tym czasie inne FNAFy, ale po prostu nie miałem co dzisiaj nagrywać, stwierdziłem, że w końcu siądę do tego głupiego U C N-a. Nie, serio, lubię U C N-a, ale nieważne. Mm, można by to było zrobić z samym tym, Phone Guyem, on jest bardzo prosty, ich dwójka, Foxy, Trash Gang, oni wszyscy, bo to jest łatwa metoda na nich. No, Rockstar Freddy, Valores totalnie easy, Jacko Chica tak samo. E, oni wszyscy są banalni, no i oni tak samo. Także z nimi wszystkimi można było to było zrobić na totalnym luzie. Dobra, mniej więcej pamiętam skróty klawiszowe, nie będę teraz ten. Dobra, na, przede wszystkim na początku klikam y, jedynkę i piątkę. Y, tutaj sobie blokuję, tutaj jest tak, że nie przejdą, bo się blokują. Y, o nie, trochę to zepsułem na samym początku, kurde, dawno nie grałem. Dobra. No ej, założyłem maskę, ej, widzieliście to? Założyłem maskę, co za gówno. Dobra, ale dostałem te power-upy, może użyjemy jakichś power-upów, co? W ogóle może biuro zmienimy, bo mam trzy biura. Możemy teraz zagrać w sumie, nie wiem, na tym możemy zagrać. Akurat sobie dam zielone ledy, <laughs> żeby pasowało. I Visual Effects sobie wyłączymy, bo ja tego strasznie nie lubię. Yy, ta chica, Funtime Chica mnie bardzo denerwuje. Przy tym i power-upsy, no mamy, bo tutaj zużyłem yy, jakiś czas temu. Yy, nie używam ich nigdy. To był tylko przypadek, że ich użyłem. Dobra, F jeden i yy, spacja. Tutaj dajemy, zawsze daję tutaj.
Yy, I chcę mieć tylko wzgląd na jedną kamerę, ponieważ muszę wiedzieć, gdzie jest Rockstar Chica. Dobra, nie lubię tej mapy o tyle, że mnie bardzo troluje. I nie wiem właściwie, na co patrzę. Dobra, musimy kliknąć to. Tu idzie ten. Yy, nienawidzę Nightmarion. Okej, ci są jeszcze spoko. Okej, na kamerach jest tamta, dobra. Ej, co ja zrobiłem? Jezu, serio zapomniałem o nich, ale zdupcyłem, ej. Ale zdupcyłem. Dobra, widzicie, ale ogólnie mój gameplay jest dużo lepszy, tylko po prostu się nie mogę skupić teraz. Bo dawno nie nagrywałem U C N, a to trzeba mieć serio skupienie, poza tym trzeba siedzieć cicho. A ja cały czas gadam. Offices, dobra, bierzemy to. Zmienię sobie ledy i możemy lecieć. Dobra. Bardzo mnie denerwuje yy, Freddy? Nie, w sumie wiem, jak to zrobić, patrzcie. Strategia standardowa, to biuro lubię dużo bardziej niż to FNAFa trzy. I znak sobie dajemy. Też Golden Freddy jest taki zepsuty. Dobra, kliknąłem go, nieważne. O, tu jest y, Security Puppet, nie wiedziałem nawet. Dobra. O, idzie. Dobra, strategia jest taka, że widzę Freddy'ego. Ej, założyłem maskę! Nawet słyszałem Phone Guya, kurde gada. Walony Golden Freddy wypie... Dobra, dajmy na tamtą stronę, jeśli będę wiedział, jeśli ci Rockstar Chica pojawi się tam, to jest luz, bo znak, ją, znak mokra podłoga ją odstraszy, a jeśli tutaj, to będę widział na kamerach po prostu, bo i tak patrzę na Freddy'ego. Kliknąłem! Jestem głupi. Za dużo gadam, muszę podgłosić tą grę. Dobra, trzydzieści teraz możemy grać. E, może jakieś power-upy sobie zużyję, nie wiem. Co to jest? sto dwa... O! Ale to na pięćdziesiąt na dwadzieścia nie działa niestety. Active. I to, dobra. Oprócz jeszcze challenge spróbujemy zagrać te wszystkie secret minigame'y. Nie kliknąłem mojego standardowego przycisku klawiszowego, ale trudno. Ojej, dobra, to było bliskie. Dobra, jak zwykle mi zablokował. To musimy to przesunąć. Aha. Dobra, Freddy jest daleko. Okej. Chwila, czy on się zaśmiał? Dobra, włączę heat generator. Dobra, Freddy'ego jeszcze nie ma. A! A, był, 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 a ja otworzyłem wenta w tym momencie. Dobra, pozbyłem się dwóch na farcie. Nie. Dobra. A! Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Okej, to musimy zamknąć. O Jezu, co ja robię?
Dobra. Zabiła mnie Rockstar Chica, no widzicie. To jest właśnie to, o czym mówię, nie? Ale nie ma sensu używać tych power-upów, bo to jest niepotrzebne mi to, ja mogę to sobie na luzie nabić. Także power-upsy wyłączamy. A, już same się wyłączyły, no dobra. I resetujemy i dajemy dwadzieścia. Dobra, moja strategia na dwadzieścia. Robię tak. Robię tak. Robię tak. I siedzę na kamerze po prostu. Chociaż nie, bo Jezu, zaświeciłem od razu, nie. Trzeba świecić na tamtych, zapomniałem. Będę miał włączony heater od razu. Trudno, że mnie zabije tamta, ale to nie przeszkadza mi. A zapomniałem o jednej rzeczy, patrz. O Jezu, aha, bo to ta... A! Jestem debilem, zaświeciłem na niego bez sensu. Nie widzę Balloon Boya. Balloon Boy i, i Toy Freddy to są najgorsze dwa przyjaciele, nie? Dobra. W ogóle dowiedziałem się, że jego można wyłączyć. Dobra, to teraz jakie były T T? Trzeba pomyśleć. Jaki był tutaj secret? Na pewno był z Golden Freddym. Yy, I na pewno był z yy, Old Manem, to może zrobimy na sam koniec, samiutki koni-, koniec. A jeszcze nam zostały challenge, tak, zrobiłem Bears Attack, Pay Attention, Ladies Night, Ladies Night dwa, Creepy Cloves, yy, Clouds, jak się to czyta, Springtrap i Chaos, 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 nie wiem, też nie wiem jak się to czyta, jeden. Bears Attack, to jest łatwiutkie. Yy, on dochodzi i po prostu nie umiem z nim grać. Poza tym nienawidzę Leftiego. No, tu to samo. Pay Attention to jest łatwe, nie licząc Balloon Boya. No i tej, no. Coś głośno się zrobiła ta gra, nie wiem. Yy, tu jest to samo, tylko no te mi bardzo przeszkadzają, ale to zrobimy na odcinkach te minigamy, a jak nie, to na live'ach. Ladies Night jest banalne. Yy, Ladies Night dwa też. Trochę Chica mi tu przeszkadza, pamiętam. Ladies Night trzy. O, byłbym w stanie to zrobić. O, byłbym w stanie to zrobić, nawet na kolejnym odcinku z tego. Tylko że no ona, ona dochodzi. Tak, bo otrzymuję, że Funtime Foxy to ona. She. Eee, I też tutaj jest... Y, tak, wiem, że piszę he, ale... No i Chica niestety. O, to było proste. A tego czemu nie zrobiłem? Chyba zapomniałem o marionetce cały czas. No to jest banalne też. Banalniutkie, no i o nich. Eee, Nightmares Attack. Eee, o nie. W sensie ona to nie. I on też nie. O nie, dobra, to jest dupa. Springtrap, pff, banalne. Jakby hello. Tylko nie wiem, czemu Golden Freddy'ego tu nie ma, bo Golden Freddy to jest strój jeszcze chyba sprężynowy, który był... Pierdzielę pewnie głupoty, ale czy Golden Freddy to nie jest jeden z wariantów Fredbeara, który był... Yy, ten? Nie? <laughs> No dobra. Nie wiem. E, co robi... Co robi Springtrap? Ta... J J.
<laughs> Rockstar Fox. Old Friends, no... Jest ten gnój, więc jest on. I nie ogarniam totalnie, nienawidzę Foxy'ego, nie ogarniam go. No tutaj on. Yy, House dwa? Ej, to jest nawet proste. House dwa jest prosty. Ej, czemu ja tego nie zrobiłem? Chyba dlatego, że jest yy, Music Man. I House trzy też jest prosty. O, ba, może tak średnio. Dobra, nie robię dzisiaj challenge. Yy, jakby zrobiłem challenge, nie wiem... Nie wiem, po co miałbym powracać do tych pierwszych challenge, bo zrobiłem jeden, dwa. Ile to jest challenge? szesnaście, a zrobiłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem na szesnaście. No to nie jest źle. Wiecie co? Wiem, że dzisiaj dużo gadam bardzo, <laughs> ale y, następny odcinek, y, następne odcinki z U C N to już będą głównie milczenie i granie. Dzisiaj po prostu dużo gadam. Dobra, to zróbmy y, z Golden Freddy Mister Egga. Czy z kimś tu jeszcze był? Nie, dobra. No i możemy Office dać na to podstawowe. Dobra. Go. Let's go. Z tego co pamiętam, musimy go... Musimy zebrać coiny i go y, deactivate tak zwane. Dobra, czy coś tu jeszcze w ogóle jest ciekawego y, worth mention? Mentioning? E, Okej, pluszak y, Mangle jest strasznie głupi, bo to jest po prostu pluszak Foxy'ego. Tu nic nie ma, tu też, no to jest tylko scena po prostu ta sama prawie. Yy, tu też nic ciekawego, no zakątek to jest z, dosłownie z F F P S-a. Tutaj jest Wolf, który jest z, nie The Glitch Action, co ja gadam, tylko z, nie z FNAFa jeden, oby Didi nie przyszła, nie z FNAFa jeden, yy, tylko z drugiej książki to było The Twisted Ones. O, ten Wolf, tylko on trochę tutaj inaczej wygląda, ale o, powiedz. Dobra, papuga tam lata. Walone ma w niego. O, Music Box. Zapomniałem, że to tu jest, nigdy na tą kamerę nie wchodzę. Dobra, dawaj mi Deadcoina. Deathcoin. No dobra. I teraz czekam, aż się pojawi. Trzeba było kliknąć D, nie? Nie, trzeba kliknąć tamto. Dobra, to teraz po prostu tak będziemy skipować. Może wezmę ten. W ogóle. A, nie, nie. Aha, bo to tu, dobra. Okej, Golden Freddy. Where are you, bro? Tak, to był y, Power Generator, dobrze mówiłem. Silver Ventilation Heater, Power A C. To był Power A C. To był Power A C. Dobra, Goldie, bo chciałem to dzisiaj zrobić. Ja pierdzielę jak na złość, nie? Aż się zastanawiam, czy go w ogóle dodałem. Dobra, nie strasz mnie, ty. Ciekawe, jak ludzie na to wpadli. No, Golden. Jezu, że ci się tak chce i zaraz czwarta będzie, no.
Nie! Nie! O! Dobra, udało się. Udało się. Bardzo fajny ma dźwięk jumpscare'a, powiem. Chyba mój ulubiony. Mój ulubiony dźwięk jumpscare'a. No dobra, to na same zakończenie. To samo. To samo teraz będziemy robili. Catch a fish. Dobra, to po prostu spamujemy. I działa to różnie. Raz działa. Ogólnie yy, myszką jadę, ale w sumie mogę też na S C. Chociaż nie, to jest szybsze. Dobrze, że tu nie działa ten sam błąd z y, tym. Nie, dobra, działa, <laughs> jednak nieważne. No dawaj mi. Ej, patrzcie, macham monitorem i on nawet y, nie odpala się. Ha, jakie śmieszne. Ej, trzeba nauczyć się tak y, szybciutko odpalać, nie? Że widzisz, jesteś na kamerze, widzisz Golden Freddy'ego? Bo ja zawsze zjeżdża mi myszka tutaj, nie? Jak jestem tak, to zjeżdżam od razu tak. No nie, wywalaj. No ej, nie chcę cię. Spieprz. Ja pierdzielę koło dodaś. No Rockstar Freddy'ego nie ma, tu nawet nie zauważyłem go. Oby dodała kogoś. O! Ej! No nie, to nie zadziała teraz. Kogo doda ta jędza? Ja pierdzielę na siódemkę. No nie, i zepsuła mi plan z y, łowcą rybek. Stary człowiek... Y, ja go miał stary człowiek. Wędkarz, kurde. Old man consequence. Sta- stary człowiek konsekwencji. Czekać, czekać, czekać i czekać. Ale teraz już nie, nie jest tak jak kiedyś, że trzeba znowu czekać. Tylko... O! O! Teraz nie trzeba czekać dwadzieścia minut tak jak kiedyś. dwadzieścia, tylko po prostu po chwili powinienem spać w końcu. Okej, zazwyczaj to trwało tak z minutę. Więc może poczekajmy. O, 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 jestem, widzicie? Kurde, to jest głośno, dobra, przyciszę sobie to. Pozwólcie. Mike, help me. Henry, I hate. A mogę tu się też przebagować? Nie. Nie mogę? No, z ciekawości, czy da się przez górę? Nie, okej. Dobra, stary człowiek, powiedz mi coś ciekawego, co? Zanim wyjdę totalnie z gry. Eee, come and sit with me a while. Gdzie jest moja myszka? O. Leave the demons to his demons, rest your own soul, there is nothing else. Hmm. Dalej mnie ciekawi, kto to jest. Co to jest? Czemu on ma taki wygląd?
Dobra, bo jak wejdę do tego, to się skończy gra, więc ja nie chcę tego tak robić. Yy, widzowie, mam nadzieję, że się wam spodobał. Fajnie mi się grało. Yy, co prawda dzisiaj dużo nie zrobiliśmy, ale pokazałem wam wszystko, co chciałem. Ta, i to, że grałem w tego U C N-a głupiego. <laughs> I nie, że się obijałem, tylko cały czas grałem. Nawet miałem taki etap, że codziennie grałem i grindowałem tak samo jak w Return to Bloody Nights. Także mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do zobaczenia. No i wejdźmy tam. Czekajcie, bo mogę też tak zrobić. I mogę teraz tu przejść tak, gdzie nie mogłem, widzicie? Dobra, wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Yy, już tu nic więcej nie zrobimy. To jest prawdopodobnie gramy Charlie. Nie, Jezu, jaką Charlie? Yy, tą, co siedzi w Golden Freddym. Nie pamiętam nazwy. Także no.